Otwórz oczy. Tak, możliwe, że jesteś zdołowany. Możliwe, że masz dość. Możliwe, że jesteś zła. Wszystko jest zamknięte, że wszyscy noszą te maski na twarzy i nawet nie widać, jak się uśmiechają. Szpitale nie wyrabiają, a ludzie ciągle umierają. Nie wiadomo w zasadzie, co ze sobą zrobić. Martwimy się o zdrowie, o bliskich, o to, co stanie się jutro. Niektórzy wkurzają się, że sklepy są zamknięte i że nie ma gdzie wyjść ze znajomymi. Inni martwią się o pracę, dom, czy będziemy bezpieczni. Albo często narzekamy na nudę, że nie ma co zrobić, czy gdzie iść. Wiele moich planów też legło w gruzach, ale w sumie to się nie denerwuję, bo jeszcze więcej powstało. Popatrzcie z drugiej, tej jasnej strony. Wszyscy zwolniliśmy i przestaliśmy tak biec. Mamy więcej czasu dla rodziny i dla nas samych. To też ważne, żeby pobyć ze samym sobą. Doceńmy to, że żyjemy i że mamy dom. I mam nadzieję, że cudowna osoba, która to oglądasz właśnie, masz zdrowie i rodzinę. Właśnie o to chodzi, że nawet jeśli uważasz, że wszystko się zawaliło i że jest mega źle i same takie myśli, to pomyśl, właśnie teraz możesz coś zrobić. Rozwijać w domu swoją pasję lub ją właśnie znaleźć. Pomyśleć, co można by zmienić w życiu po tej całej kwarantannie, co zacząć robić, poplanować. Albo może zrobić coś po swojemu, Albo po prostu docenić, że mamy czas posiedzieć razem z rodziną w domu i mamy dużo więcej czasu dla siebie i na własne przemyślenia. Ja właśnie tak robię i czuję się dużo lepiej. Dużo w tym roku się zmieniło i wszyscy to na jakiś sposób odbieramy. Mam jednak nadzieję, że wyciągniecie z tej sytuacji chociaż jakieś pozytywy. I z okazji właśnie zbliżających się świąt wiem, że dużo osób w tym roku nigdzie nie pojedzie i nie pojedzie do rodziny. Ja w tym roku przeżywam moje pierwsze w życiu święta poza domem rodzinnym. Tak jak każdy czekałam z nadzieją na to, że się uda. Jednak ja wiem, kiedyś znowu się przecież spotkamy. Więc mimo wszystko zobaczcie i nie traćcie nadziei. Cieszcie się i doceniajcie to, co macie. Ja już się chyba tego nauczyłam.
A na wszystko przyjdzie jeszcze czas. Mam nadzieję, że zrozumiecie przesłanie tego właśnie filmiku. Bardzo się nad nim starałam i mam nadzieję, że wyszedł fajnie. I chciałam Wam życzyć pogodnych, radosnych świąt, mimo tej sytuacji, którą mamy aktualnie na świecie. I właśnie taki był przekaz tego filmiku. Mam nadzieję, że dobrze to odegrałam i tak, chodzi o to, żeby właśnie cieszyć się z małych rzeczy, z rzeczy, które są, z rzeczy, które po prostu nas otaczają. Wesołych świąt!